Posiada kompetencje, żeby wysłuchać. Prawnik nie ma czasu na wysłuchanie klientki, która jest w bardzo dużym problemie, w dużym kłopocie.
Mhm.
Jako pracująca z zespołem specjalistów, czyli prawnicy wszelacy, inni do podziału majątku, inni do polubownych rozwodów, inni do trudnych rozwodów z orzekaniem o winie, jestem osobą koordynującą zespół i kierującą do odpowiednich specjalistów i nadzorującą cały proces rozwodowy.
Czyli w momencie, kiedy kobieta jest w trudnej sytuacji, kiedy dochodzi do rozstania, czy to z powodu jej decyzji, czy z, po, z powodu decyzji partnera, zgłasza się do takiej specjalistki od rozwodów i co dostaje?
Tak, no im szybciej się zgłosi, tym lepiej i tak naprawdę w momencie, kiedy jest podjęta decyzja o rozwodzie, to według mojej oceny jest trochę za późno. Tak naprawdę kobiety powinny zgłaszać się do nas w momencie, kiedy czują, że mają jakiś kłopot bądź problem, a jeszcze nie podjęły decyzji o rozwodzie, bo to wcale nie musi się skończyć rozwodem i naszym celem nie jest doprowadzenie do rozwodu.
Mhm.
Naszym celem jest wsparcie kobiety w, w każdej trudnej sytuacji okołorozwodowej. Jeżeli wystarczająco szybko przyjdzie ze swoim problemem do takiego centrum rozwodowego, na przykład jak my prowadzimy, może się okazać, że to małżeństwo da się jeszcze uratować.
Okej, czyli zgłasza się kobieta w momencie, kiedy pojawia się jakaś myśl, ewentualnie jakiś problem i, i, i co? Przychodzi i mówi, dobrze, mam poczucie, że coś jest nie tak.
Zaczynamy od, zaczynamy od konsultacji. To jest co najmniej dwie godziny spokojnej rozmowy, w której, którą prowadzę ja, bądź też osoba koordynująca, w każdym biurze jest taka.
Mhm.
I w tym momencie ustalamy tak naprawdę sytuację kobiety, w której, w którym ona jest momencie, jakiej pomocy potrzebuje, co powinna ewentualnie jeszcze zrobić, żeby przygotować się do rozwodu albo żeby spróbować jeszcze pracować nad tym małżeństwem.
Mhm.
Zawsze klientka podejmuje decyzję, my nie jesteśmy od tego, żeby ją namawiać w jakąkolwiek stronę, tylko od tego, żeby ją wesprzeć w decyzji, którą podejmie.
A jakie osoby znajdują się w waszym zespole? Kiedy mówisz o koordynacji takiego zespołu, to co klientka może dostać?
W zależności od potrzeb oczywiście, natomiast pracuje z nami bardzo wielu specjalistów.
Mhm.
Mamy terapeutów, psychologów, psychiatrę, detektywów i bardzo różnych prawników, bo ym, sprawy są bardzo różne i y, inny prawnik rozwiąże problem związany z dużą spółką i y, ewentualną oceną wartości tej spółki i próbą sprzedaży.
Mhm.
Inny prawnik zajmie się problemem okołorozwodowym y, w konkretnej sytuacji.
Okej, czyli faktycznie jakby kompleksowe podejście, ale lepiej przyjść wcześniej, nie w momencie, kiedy już jest decyzja o rozwodzie.
Tak, dlatego że w momencie, kiedy podejmujemy decyzję o rozwodzie, targają nami olbrzymie emocje.
Mhm.
I często w tych emocjach, jeżeli nie mamy pełnej wiedzy dotyczącej praw, czy też sytuacji, w jakiej jesteśmy, nie zdajemy sobie z tego sprawy, możemy podejmować pochopne decyzje o przeprowadzce, o zabraniu i później, mimo bardzo dobrych chęci w podejmowaniu tej decyzji, może się okazać, że Będzie to przyczyna rozwodu z wyłącznej winy, a nie taki był zamiar.
Mhm, na samym początku. No właśnie, najczęściej kobiety y, są w dwóch sytuacjach, czyli albo one podejmują decyzję o rozstaniu, albo niestety ta druga strona podejmuje decyzję o rozstaniu. Nie widzę osobiście trzeciej opcji, jest jeszcze jakaś, czy nie?
Znaczy, jeżeli chodzi o decyzję o rozwodzie i składanie tego, tego pozwu rozwodowego, to generalnie podejmują te decyzje kobiety.
Mhm.
Mężczyźni często, mimo że może nie czują się komfortowo, natomiast im, jest im na pewno bardzo wygodnie. Często jest taki schemat, w którym y, mężczyzna ma uprane, uprasowane, dzieci są zaopiekowane y, i tak naprawdę, no on co prawda może nie czuje się y, związany już ze swoją żoną i to ona widzi ten problem, że czas coś zmienić. To jest kwestia nierównego rozwoju w, y, i nierównej pracy nad związkiem.
Mhm. A jakie są pierwsze słowa kobiety, która przychodzi do ciebie i już gdzieś ta decyzja o tym, że chyba warto jednak porzucić tego faceta, kiełkuje?
Bardzo często na początku po, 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 powtarzającymi się słowami jest y, pani nie ma pojęcia, z nim się nie da dogadać.
<laughs> A tobie się udaje.
Z takim trudnym mężczyzną naprawdę mogła pani jeszcze nie mieć do czynienia.
Mhm.
Zawsze ten problem, w którym jest kobieta, y, one często nie mają z kim o tym rozmawiać, y, bo przyjaciółki mogą być na przykład żonami kolegów męża.
Mhm.
Rodzina może być stronnicza i też nie będzie to y, takie swobodna rozmowa, która daje wsparcie. Zdarza mi się, y, no nie mówię, że bardzo często, ale niestety dość często, że kobiety przychodzą i mówią, jest pani pierwszą osobą, której o tym mówię.
Mm, no tak, to bardzo trudne i smutne, szczerze mówiąc.
Także w tym momencie jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo pracy, bo sam prawnik tutaj jeszcze nie ma co robić.
Mhm.
Czasami trzeba wesprzeć kobietę, żeby ona mogła podjąć świadomą decyzję, czyli zacząć od terapii, od wsparcia psychologicznego, żeby opanować emocje, bo jednak jest to z jednej strony bardzo stresująca sytuacja i tych emocji nie można się pozbyć, ale z drugiej strony, żeby podjąć tę decyzję, to jest decyzja dla wielu osób na całe życie, bo to jest decyzja kobieta, mężczyzna, często dzieci.
Mhm. I dzieciaki.
Tych dzieci często jest kilkoro, więc bardzo yy, no ważne, żeby tę decyzję podjąć świadomie i nie w dużych emocjach.
Mhm. A co jest najtrudniejsze w całym tym procesie, w którym wy pomagacie?
Najtrudniejsze to chyba jest przyjść do nas, bo jak panie już do nas przyjdą, to nawet po pierwszym spotkaniu wychodzą i mówią tak, wie pani, chyba się już lepiej czuję. <laughs> Także myślę, że najtrudniej jest do nas dotrzeć ten pierwszy raz lub potem po pierwszej konsultacji wrócić do nas z podjętą decyzją.
Mhm. Ty jako taki specjalista od rozwodów, z tego co też słyszę, trochę taka No nagle powierniczka wszystkich sekretów e, jesteś.
Tak jest.
Agnieszko, wspomniałaś, że nie jesteś ani psychologiem, ani prawnikiem. To kim tak naprawdę jest mediator?
W postępowaniu mediacyjnym bardzo ważną rzeczą są kompetencje komunikacyjne mediatora, bo najtrudniej zrobić mediatora z prawnika i z psychologa, ponieważ psycholog bardzo często od razu dąży do terapii, no a prawnik często nie ma interesu, żeby strony porozumieć, ponieważ interes ma w tym, żeby strony były w sporze.
Mhm.
W postępowaniu mediacyjnym mediatora te interpersonalne umiejętności komunikacyjne są najważniejsze, bo każda para jest inna i każda para potrzebuje innego wsparcia, żeby uruchomić możliwość ich porozumienia.
Mhm. Ale są jakieś szkoły mediatorów?
Tak, oczywiście. Ym, przy czym ym, no tutaj też jeden z nielicznych zawodów, w których ważne jest to, żeby nie być bardzo młodym. <laughs>
<laughs> Im większe doświadczenie, tym lepiej, oczywiście.
Tak, tutaj to doświadczenie życiowe ma duże znaczenie.